Zmazał moje grzechy, aby On uwolnił mnie od moich win, abym ja stał się wolnym człowiekiem. I ja od tamtego czasu zacząłem czytać Boże Słowo. Ja zacząłem się modlić, zacząłem wołać do Boga o wolność i ta wolność przyszła. Ja po osiemnastu latach ciężkich, ciężkiego zniewolenia, tkwienia w ciężkich nałogach, uzależniony od marihuany, amfetaminy, mefedronu, heroiny, od alkoholu i papierosów. Ja usłyszałem o Jezusie Chrystusie i zacząłem się do Niego modlić. Zacząłem do Niego wołać. Padłem na kolana, moje serce padło na kolana i mój twardy kark się skruszył. I Jezus Chrystus przyszedł do mojego życia, bo ja Go zaprosiłem do Niego. I Jezus Chrystus przyszedł do mnie i mnie uwolnił. Naprawił relacje z moją rodziną, z moimi dziećmi. Ja się przez osiem lat nie odzywałem do swojej własnej córki, bo melanże były dla mnie ważniejsze. Ale teraz Jezus Chrystus oddał mnie moim dzieciom, oddał mi moje dzieci. Mam dach nad głową, a kiedyś narkotyki doprowadziły mnie do bezdomności. Chodziłem brudny, głodny, bez nadziei na lepsze jutro, bez żadnej przyszłości.
Amen.
Ale usłyszałem o Jezusie Chrystusie, o zbawieniu, które jest w Jego świętej krwi.
Hallelujah.
I zapaliło się w moim ciemnym tunelu, zapaliło się światełko. Jezus Chrystus był tym światełkiem i On teraz jaśnieje w moim życiu. Przeniósł mnie z Królestwa Ciemności do swojego Królestwa Niebieskiego.
Dzień dobry, Jezus naprawdę żyje.
I ja jestem teraz wolny.
On zmartwychwstał.
Ja teraz mogę tutaj powiedzieć wam o tym, co Jezus Chrystus zrobił dla mnie i co zrobił dla was.
Jesus risen.
W Biblii jest napisane, Jezus Chrystus powiedział, oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi swojego serca, wtedy ja wstąpię do Niego i będę z Nim wieczerzał, a On ze mną.
Też. A, okej, ale moją masz też. Chwała Bogu.
Dzisiaj jest czas łaski i dzisiaj jest dzień zbawienia. Bóg powiedział do ludzi, oto kładę dziś przed tobą życie i śmierć. Kładę dziś przed tobą błogosławieństwo i przekleństwo, ale zachęcam ciebie, wybierz życie, abyś żył ty i twoje potomstwo.